La, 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 la. Słuchajcie tego. Ewa zarumieniła się. Ten komplement sprawił, że nie wiedziała, co mówić. W rękach ciągle trzymała świecę, która powoli topiła się. Niedługo zgaśnie. To wszystko mnie zadziwia, przyznał Patryk. Ta cała historia o klanach, to, że każdy z was jest nieśmiertelny. Wciąga, co? Zaraz spotkanie z autorką książki Gwiezdne oczy. La, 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 la. Dziewczyny, w Zigzapie weekend książkowy, a w Przymierzalni chciałam wam polecić Gwiezdne oczy. Bardzo fajna książka. Czytałaś? No właśnie, bo to jest autorka książki, Jagoda Wójcik, która ma ile lat?
14.
14 lat.
Ja pisałam od 13 lat.
Jak to się stało, powiedz mi? Wszystko od początku. Czy od zawsze pisałaś? Kiedy zaczęłaś pisać tę książkę?
Ja pisałam, od kiedy sięgam pamięcią. Jeszcze kiedy byłam mała, miałam 3-4 lata, rysowałam obrazki, podchodziłam do mamy i kazałam jej dyktować to, co powiem. I moja mama spisywała moje historyjki, jak byłam dzieckiem. A kiedy miałam 8 lat, dostałam pierwszy komputer i zaczęłam pisać tak na komputerze takie już dłuższe dzieła.
A jak w ogóle wpadłaś na pomysł? O czym w ogóle jest ta książka?
Ja nie miałam konkretnego pomysłu, jak zaczynałam pisać, po prostu pewnego dnia miałam ogromną potrzebę, żeby coś napisać. A żeby zbierały się we mnie najróżniejsze emocje, po prostu siadłam i zaczęłam. I nie wiedziałam jeszcze wtedy, o czym będzie. Tak. Nie miałam pojęcia, o czym będzie, dopiero kiedy miałam 30. stronę już w głowie zaczął mi się układać taki zarys, co będzie dalej.
A o czym jest książka?
Akcja dzieje się i w Polsce, i w najróżniejszych miejscach świata, naprawdę dużo bardzo miejsc jest w książce.
A podróżowałaś, bo tu widzę zdjęcie twoje z tyłu, gdzie jest biografia. I taki domek, chyba nie polski.
Tak, przed rozpoczęciem pisania pojechałam z tatą do Chin i tam właśnie naszła mnie wena na pisanie Gwiezdnych Oczu i myślę, że gdyby nie ten wyjazd, książka by nie powstała.
A jak koleżanki i koledzy z klasy zareagowali na to, że ich koleżanka z klasy jest pisarką?
No wiadomo, cieszą się razem ze mną, bardzo mnie wspierają, bo nie ukrywam, to jest dla mnie trochę stresujące. No i właśnie od przyjaciół uzyskuję wsparcie i natchnienie.
Szóstka z polskiego.
Jest. <laughs>
Dziewczyny, Jagoda przygotowała dla Was konkurs. Jest do wygrania 6 egzemplarzy Gwiezdnych Oczu. Ale pytanie konkursowe. To Ty proszę zadaj. Słuchajcie uważnie.
Gdzie wpadłam na pomysł napisania książki?
Gdzie wpadła na pomysł napisania książki? Wysyłajcie oczywiście odpowiedzi na przymierzalnia@zigzap.tv.